Jeśli składasz komputer, a nie do końca wiesz, jak sobie z tym poradzić, jesteś w dobrym miejscu. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Mam dzisiaj dla Was poradnik składania komputera. Zanim jednak przejdziemy do materiału, chciałbym powiedzieć dwa słowa do stałych widzów, którzy, jak zdaję sobie sprawę świetnie z tego, zapewne w większości wiedzą już, jak to robić, ale pośród fanów technologii czy komputerów są również nowe osoby, które nie wiedzą, nie mają pojęcia i do nich właśnie kierowany jest ten materiał. Także do Was prośba, do tych stałych widzów, żebyście w komentarzach napisali od siebie jakieś porady. A Ty, Łukasz?
Ja od siebie dodałbym na przykład to, żeby przygotować sobie na ten proces sporo czasu, zwłaszcza jeżeli robicie to pierwszy raz, bo jak się człowiek śpieszy, to dobrze wiecie, kto się cieszy. Warto jest sobie przygotować duży kawałek czasu, jeżeli będziecie pierwszy raz składać swojego peceta, żeby robić to po prostu na spokojnie i dokładnie.
A teraz już przechodzimy do materiału. Zaczynamy od płyty głównej. Większość z Was nie składa zapewne komputerów codziennie i nie posiada specjalnej maty ESD zabezpieczającej przed wyładowaniami elektrycznymi, dlatego tutaj używamy opcji pudełko. Pamiętajmy tylko, żeby przed pracą z elektroniką rozładować swój ładunek, dotykając czegoś uziemionego, jak kaloryfer lub kran. Teraz osadzamy procesor. Obecnie gniazda Intela to LGA, które otwieramy przez zwolnienie dźwigni i otworzenie zabezpieczającej ramki. Nie musimy przejmować się plastikową osłoną soketu, ona odskoczy sama po zamknięciu. Następnie sprawdzamy, czy wszystkie piny są proste i umieszczamy procesor w gnieździe. Procesory Intela posiadają specjalne wcięcia dopasowane do wypustek w gnieździe, dzięki którym nie da się go zainstalować złą stroną. Pomocny jest także trójkąt na laminacie procesora, którego pozycję dopasowujemy do pozycji na gnieździe. Kiedy procesor jest poprawnie osadzony, zamykamy gniazdo i zabezpieczamy dźwignią. Jak widać, plastikowa osłona sama odskakuje, jak wspomniałem wcześniej. Przy dociskaniu dźwigni trzeba użyć trochę siły, zwłaszcza w przypadku gniazda LGA 1700, więc nie bójcie się, jeśli będzie stawiała lekki opór. W chwili kręcenia materiału AMD posiada natomiast gniazdo PGA, co oznacza, że piny znajdują się na procesorze. Nadchodzące procesory będą na gniazdach LGA, ale póki co dostępne Ryzeny montuje się poprzez podniesienie dźwigni gniazda, a następnie osadzenie procesora po wcześniejszym upewnieniu się, że trójkąt w jego rogu jest w tym samym miejscu, gdzie trójkąt na gnieździe. Dalej zasuwamy z powrotem dźwignię i gotowe. Teraz pora na RAM. Dwa moduły to standard w dzisiejszych czasach, dlatego ważne jest ich osadzenie we właściwych bankach. Interesuje nas najpierw ostatni i drugi bank, licząc od strony gniazda. Zwykle banki te nazwane są A2, B2 i często są szare, żeby odróżnić je wizualnie, ale zdarzają się wszystkie w tym samym kolorze i z numeracją 1, 2.
Jeśli nie jesteście pewni, warto zajrzeć do instrukcji płyty głównej. Kiedy już ustaliliśmy, które banki nas interesują, odpinamy zatrzaski zabezpieczające. W niektórych płytach będą tylko po jednej stronie, jak w naszym przypadku, ale są również po obydwu stronach slotów, a następnie wsuwamy RAM, dopasowując wcięcie na modułach do wypustki w slocie i dociskamy, aż usłyszymy charakterystyczny klik domykających się zatrzasków. Kolejna rzecz to dysk SSD pod M2, jeśli takowy posiadamy. Warto o tym pamiętać, kiedy mamy dostęp do wszystkich slotów i płyta główna leży na stole. Większość współczesnych płyt głównych wyposażona jest w przynajmniej jeden radiator na dyski M2, który trzeba odkręcić i usunąć folię ochronną z termopadów. Następnie umieszczamy dysk w slocie, ponownie dopasowujemy wcięcie na dysku do wypustki w gnieździe i przykręcamy go. W naszym przypadku możemy skorzystać ze wspaniałej zasuwki, którą Asus wprowadził na najnowszych płytach, ale w większości przypadków będzie tu jeszcze malutki wkręt. Ważne, żeby użyć odpowiedniego śrubokręta, który nie uszkodzi nacięć w łbie wkręta. Dalej mocujemy chłodzenie dysku i gotowe. Teraz w zależności od rodzaju używanego chłodzenia procesora przyjdzie nam zamontować chłodzenie powietrzne lub sam backplate od chłodzenia wodnego. Ważne, by nie zapomnieć przetrzeć procesora używając alkoholu izopropylowego, który błyskawicznie odparowuje ze względu na skład, nie pozostawiając wilgoci. Filtr do kawy natomiast robi za szmatkę, gdyż nie pozostawia włókien. Metod nakładania pasty jest wiele, ja zalecam rozprowadzanie po IHS-ie, ale nie musicie wierzyć mi na słowo, gdyż sprawdziłem je wszystkie. Procedura montażu chłodzenia różni się w zależności od modelu i producenta, dlatego tutaj odsyłam Was do instrukcji, które zwykle są dość klarowne, więc nie powinniście mieć problemów. Od siebie dodam, żeby nie dokręcać chłodzenia na siłę. Śruby czy wkręty dokręcamy do oporu, ale z wyczuciem. Po instalacji radiatora i wentylatorów podpinamy chłodzenie do gniazda sterującego na płycie głównej. Zwykle jest ono nazwane CPU fan, więc łatwo je znaleźć. Jeśli posiadamy dwa wentylatory, możemy użyć przelotki lub podłączyć ten drugi do innego złącza na płycie CPU Opt lub Sys Fan. Jesteśmy mniej więcej w połowie drogi i tutaj przypomnę o tym, co mówił Łukasz. Nie śpieszmy się. Jeśli na przykład zgłodnieliście, zróbcie sobie małą przerwę. Komputer nie ucieknie, tylko pamiętajcie umyć ręce po jedzeniu. I przed. Teraz będziemy wkładać płytę do obudowy, ale zanim do tego przejdziemy, upewniamy się, że w obudowie zainstalowana jest odpowiednia ilość dystansów w stosunku do otworów montażowych na płycie głównej, a następnie montujemy osłonę portów wejścia-wyjścia. Najlepszym zdarzało się zapomnieć o tym kroku, a kiedy przypomni się na koniec, jest płacz. Na szczęście wiele płyt głównych posiada wbudowaną osłonę i nie trzeba się nią przejmować. Warto również skontrolować, czy płyta nie zasłoni nam otworu na kabel zasilający CPU.
Zwykle nie powinno to być problemem, ale widziałem takie sytuacje i wówczas warto poprowadzić ten kabel, a nawet go podłączyć przed umieszczeniem płyty w obudowie. Jeśli to mamy z głowy, wkładamy płytę do budy. Można złapać za radiator chłodzenia CPU, układając ją tak, żeby otwory montażowe dopasować do dystansu w obudowie, a porty wejścia-wyjścia do osłonki, jeśli jest oddzielna. Kiedy płyta osiądzie już na dystansach, trzeba ją dokręcić. Warto zacząć od prawego górnego rogu, gdyż tam zwykle jest największy opór. Upewnijcie się tylko, że używacie odpowiednich wkrętów, sprawdzając to w instrukcji albo dopasowując je przed włożeniem płyty. Tutaj większość śrubokrętów krzyżakowych powinna sobie poradzić, ale dużym udogodnieniem jest, jeśli nasz krzyżak będzie magnetyczny, zaufajcie mi. Teraz czas na najbardziej nieprzyjemną część składania komputera, a mianowicie kable od obudowy. Zacznijmy od tego, że prowadząc kable do odpowiednich przelotek lub otworów, warto od razu dbać o ich odpowiednie ułożenie, jeśli ważny jest dla nas cable management. Gdzie wpinać który kabel, nie będę mówił, gdyż lokalizacja gniazda będzie się różnić w zależności od płyty głównej, a same kable w zależności od obudowy. Zwykle jednak dość łatwo je dopasować, po pierwsze wizualnie, po drugie gniazda są zwykle dobrze opisane, a po trzecie, jeśli będą wątpliwości, zawsze pozostaje instrukcja. Zachęcam zacząć od zlokalizowania kombinacji pinów przeznaczonej do przycisków i LEDów frontowego panelu, zwykle w prawym dolnym rogu, i podłączenia tych drobnych kabelków, których nikt nie lubi, ale poza tym, że są małe i nieporęczne, nie ma się tu czego bać. Ich układ jest na dobrą sprawę ten sam od lat i jest opisany zarówno na płycie, jak i w instrukcji. Dalej wpinamy kable od portów USB i audio, od wentylatorów do płyty głównej lub kontrolera i LEDów, jeśli takie posiadamy. Warto również poprowadzić już ewentualne kable SATA 2,5 lub 3,5 calowych dysków, jeśli planujemy takich użyć. Następnie bierzemy się za zasilacz. Jeśli posiadamy modularną jednostkę, musimy pomyśleć, ile i jakiego rodzaju kable zasilające są nam potrzebne, a następnie podłączyć je do zasilacza. Zwykle nie da się podłączyć złego kabla w niewłaściwym miejscu, ale zwracajcie na to uwagę, wszystkie są dokładnie opisane. Jeśli mamy zasilacz niemodularny, pomijamy ten krok i wsuwamy go do obudowy. Przyjmuje się, że najlepiej zainstalować zasilacz wentylatorem do dołu, żeby chłodziło go zawsze świeże powietrze i nie wpływał na cyrkulację w obudowie. Dokręcamy zasilacz do tylnego panelu i gotowe. Teraz pozostaje przeprowadzić i podłączyć kable zasilający CPU i zasilający płytę główną 24-pinowy. Jeśli natomiast zdecydowaliśmy się na chłodzenie wodne, teraz jest odpowiedni moment na instalację najpierw chłodnicy z wentylatorami, a następnie blokopompy z użyciem zamontowanego wcześniej backplate'u. Ponownie sposób montażu jest uzależniony od konkretnego modelu nie tylko chłodzenia, ale i obudowy, dlatego tutaj powiem tylko, żebyście pamiętali o przeczyszczeniu procesora przed nałożeniem pasty i o złotej zasadzie, zgodnie z którą blokopompa nie powinna być najwyższym punktem w układzie. Wentylatory i pompę podpinamy do płyty lub kontrolera zgodnie z instrukcją. Teraz pora na kartę graficzną. Zwykle podpinamy ją do najbliższego procesorowi 16-liniowego złącza PCI Express, ale zanim to zrobimy, trzeba usunąć odpowiednie zaślepki śledzi w obudowie I odgiąć zatrzask blokujący kartę na końcu portu. Po osadzeniu karty w slocie dokręcamy ją i dopiero kiedy będzie sztywno siedzieć, przeprowadzamy i podpinamy do niej kable zasilające. Na koniec zostawiłem dyski SATA. 2,5 calowe SSD można zainstalować wcześniej, ale mechaniczne dyski 3,5 cala nie lubią wstrząsów, a podczas składania komputera obudowa zmienia swoje położenie wielokrotnie. Do obydwu rodzajów są odpowiednie sanki lub kieszenie, które powinniście łatwo zlokalizować. Miejsce i sposób montażu będzie się różnić w zależności od producenta i modelu obudowy, dlatego ponownie w razie wątpliwości zaglądajcie do instrukcji. Teraz zostaje już tylko podłączenie zasilania i przewodów SATA do dysków i ewentualne uporządkowanie kabli oraz montaż paneli bocznych. Ale mówi się, że założenie paneli przed kontrolnym odpaleniem kompa przynosi pecha, także zakładajcie je na własną odpowiedzialność. Następnym ekscytującym krokiem jest podstawowa konfiguracja w BIOSie, instalacja systemu operacyjnego, sterowników itd., ale to już temat na oddzielny materiał. Wiecie co robić, gdybyście chcieli zobaczyć go na naszym kanale.
Pamiętajcie, że nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. <laughs> Bruh!
<laughs> Tak jest. Dlatego, jeśli jakieś części z procesu składania komputera nadal są dla Was niejasne, piszcie w komentarzach, być może ja osobiście Wam odpowiem, albo któryś z widzów będzie na tyle pomocny. Dajcie również znać, jakie były Wasze przygody przy pierwszym składaniu komputerów. To dla stałych widzów może bardziej pytanie, czy były jakieś wpadki, czy jednak wszystko poszło gładko. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.